Dzień dobry, zapraszamy do dawnych wspólnych zabaw. W tym dwuczęściowym cyklu przybliżymy Wam dawne i nie tak dawne gry i zabawy. Nasi rodzice, dziadkowie i pradziadkowie z pewnością pamiętają niektóre z nich, może nawet wszystkie. Do zabawy zapraszamy wszystkich od lat 2 do 102. Pierwsza z zabaw to wyścig pokoju, znany również pod nazwą kapsle. Niezbędne tutaj będą zwykłe kapsle z butelek po napojach, najlepiej takie, które są najmniej wygięte otwieraczem, oraz narysowane flagi wybranych państw pasujące do wnętrza kapsla. Opcjonalnie przyda się kolorowa plastelina i zwykła biała świeczka. Więc jak zrobić podstawowe pionki do gry? Każdy gracz ma swoje kapsle. Należy narysowaną flagę umieścić wewnątrz kapsla i zalać ją woskiem ze świeczki. Można też wykleić wnętrze kapsla kolorową plasteliną. Ważne, żeby kapsel był wypełniony mniej więcej do połowy, aby był obciążony. Gra polega na pstrykaniu palcami w swoje kapsle. Wygrywa ten, kto dotrze na metę pierwszy. Można grać na dworze. Wtedy rysujemy skomplikowaną trasę. Kiedy chcemy zagrać w domu, przydadzą się do tego długie sznurki, które układamy w nasz tor. Gra w kapsle nie ma ograniczeń co do ilości uczestników. Ważne, żeby było ich co najmniej dwóch. Kolejną propozycją są grele, czyli dawna wersja kręgli granych na dworze. Elementy niezbędne do gry wykonujemy lub znajdujemy sami, ale niezbędna do pomocy będzie starsza osoba, jeśli gramy w innym miejscu niż plaża lub piaskownica. Potrzebne są dosyć grube kije lub kawałki grubszych gałęzi. Nie muszą być równej długości, nie muszą być proste. Ilość kilkanaście sztuk. Im więcej ich będzie, tym dłużej będzie trwać nasza zabawa. Kilka najgrubszych kijów zostawiamy niezaostrzonych. One będą nam służyć do zbijania pozostałych. Zebrane kije należy zaostrzyć na jednym końcu tak, aby dały się wbić w ziemię. Jeśli gramy na piasku, można pominąć ten krok. Zaostrzone kije należy wbić w ziemię w kształt trójkąta. Trzeba pamiętać o tym, że im mocniej i głębiej je wbijemy, tym trudniej będzie je strącić. Zasady gry są różne, w zależności od tego, ile osób gra, ale podstawą uczciwej rozgrywki jest wyznaczenie miejsca, z którego rzucają wszyscy grający. Każdy gracz kolejno staje w miejscu i oddaje rzut tak, aby strącić jak najwięcej ustawionych kijków. Punktację można podliczać, zbierając strącone grele lub zapisując na kartce ilość oddanych rzutów. Wszystko zależy od Was. W grę można grać nawet w pojedynkę.
Ostatnią dzisiejszą propozycję zabawy zna pewnie większość z nas. Nie potrzeba do niej nic więcej poza odrobiną miejsca i dobrym humorem, chociaż i on nie jest na początku niezbędny. Z pewnością poprawi się w czasie gry. Raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy. Podstawowe zasady są bardzo proste. Potrzeba trzech lub więcej uczestników, z których jeden z nich jest Babą Jagą i jednocześnie metą. Pozostali gracze ustawiają się w oddaleniu od Baby Jagi w wyznaczonym miejscu i ich zadaniem jest dobiec do Baby Jagi i zaklepać. Wtedy oni stają się Babą Jagą i rządzą ścigającymi się. Zadaniem Baby Jagi jest pilnowanie, aby po tym jak krzyknie raz, dwa, trzy, Baba Jaga patrzy i odwróceniu się do uczestników, stali oni nieruchomo tak długo, jak zapragnie Baba Jaga. Może ona wtedy podejść do nich i skontrolować ich znieruchomienie. Ale uwaga, bez dotykania. Po inspekcji Baba Jaga wraca na swoje miejsce i ponownie zaczyna odliczać, a pozostali gracze w tym czasie ścigają się do mety. Ta prosta zabawa może być zmodyfikowana, na przykład tym, że grający przybierają akrobatyczne pozy, w których oczywiście muszą pozostać na czas inspekcji Baby Jagi. W nagrodę za najlepszą pozycję gracz może zostać wyróżniony, na przykład dodatkowym krokiem przewagi nad pozostałymi graczami. Zapraszamy do wspólnej zabawy i do zobaczenia w drugim odcinku dawnych gier i zabaw.